Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Krzychu Ślązok, oczywiście ze mną Maniuś. I witam...
O, jak miło, witam serdecznie.
No, i witam was w kolejnym odcinku Claas Sezonu, powracamy po 3 tygodniach. Jak widzicie, nie wiem, w którym jeszcze rogu będzie, ale będzie kamerka. Zobaczymy jak to...
Wow, it's amazing, możecie oglądać jego ryja.
<laughs> Zobaczymy jak to będzie wyglądać, czy w ogóle się uda, więc możecie mieć teraz takie info, że będzie kamerka, a tak naprawdę jej nie będzie. No, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie w praniu. Maniuś już mnie chce tutaj przejechać.
O nie, jesteśmy zgubieni.
<laughs> Z tej strony się kijowo orze, zacznij se z tamtej jak chcesz.
O Boże.
Dobra, ja tu idę ładnie krówki nakarmić, bo widzę, że tam mają mało procentów.
Ale dźwięk silnika jest kozacki w tym.
No, widzisz.
Ej, beknąć mi się chce.
Wal z grubej rury.
Przepraszam.
No. Jak wiecie, u mnie na odcinkach panują takie zasady, że bekać każdy może.
Jeden lepiej, drugi gorzej.
<laughs> No właśnie.
Mi to wychodzi zajebiście.
Ej, ja jestem mistrzem.
Mistrzem nad mistrzami.
Tak jest.
Gdzie ty A, <laughs> mistrzem nad mistrzami. Bo ja jestem mistrzem nad mistrzami.
Przekonajcie Mańka w komentarzach, żeby zaczął nagrywać też z kamerką, ponieważ jak widziałem ostatnio jego próbnego live'a, to jak on zaczął się śmiać, no nie? To już jest taka pompa z niego, że to jest masakra, także no zapraszam. <laughs>
Ciężko by mi było nagrywać z kamerą, bo OBS nie dałby mi rady z farmingiem i w ogóle z połączeniem tego wszystkiego. Bo próbowałem kiedyś i w sumie tak samo mam jak Alloc kiedyś miał, że są takie ścinki, nie? I nie wiem czemu naprawdę, bo powinno być ok, na przykład u Luftiego jest wszystko w porządku. Ale nie wiem, popróbuję, może jeszcze to jest kwestia ustawień, kwestia nie wiem czego.
Fajne to by było, fajnie by to wyszło.
No, a żeby po prostu nagrywać jakimś innym urządzeniem typu telefon i potem to łączyć, to się w ogóle nie kalkuluje u mnie.
No bo ja ogólnie teraz z telefonu jak gdyby tutaj robię. No bo nie ma.
Ja pierdolę, nie mogę się doczekać, żeby to zobaczyć, tego twojego ryjca takiego fajnego.
Bo...
Czemu ten normalnie pług tak ściąga, że to jest masakra.
No wiem, właśnie z tamtej strony ściąga, dlatego ci mówiłem, zacznij sobie z drugiej.
No zacząłem z tej drugiej, z drugiej też ściąga, ty.
No to coś tam właśnie jest takiego, że... A więc... Co ja tu miałem powiedzieć? Kurde. Nie mam... No raczej mam pieniądze, ale nie będę na razie wydawał na kamerkę. Pomyśli się coś po wakacjach może. Okolice wakacji.
O kurwa, tu kamień jest.
Zobaczymy co i jak będzie.
Dałem ci kamień z wielkim love. <laughs> Dałem ci węgiel z wielkim love.
Jedzą sobie tu ładnie jedzą.
Ja pierniczę, ty, tu trzeba zrównać wszystko. To kto tu orkę wykonywał wcześniej?
Ja ze Spajkiem.
To już chyba wiem, po kim kurde to poprawię.
<laughs> Tamta strona co zsiadałeś ten traktor, to był Spaiki tam robił.
Czekaj, bo tu jest kurwa masakra jakaś.
Masakracja.
Nie no, bo ogólnie ten, nie wiem, tutaj chyba widzowie moi też są, którzy ciebie oglądają, no na pewno. To właśnie wczoraj się tam bawiłem z live'em, próbnego sobie takiego zrobiłem.
Tak jest, potwierdzam. Było bardzo wesoło.
No, ciężko mam z internetami w ogóle, bo mam trochę takie kijowe, bo trochę ścina,
A jak się zmniejszy znowu przesył, to wtedy jest troszeczkę jakość gorsza.
ale da się oglądać z tego, co mi tutaj mówili wczoraj. <clears throat> No i co?
Także możliwe, że spróbujesz, powiadasz.
No spróbuję, zobaczę, może jakoś na koniec tygodnia zobaczę, bo muszę tam jeszcze parę rzeczy poustawiać. W ogóle czas na to znaleźć. No i może coś tam bym jakiś tam porobił rzeczy ciekawe.
Na przykład chował się do szafy. <laughs> Trollololol.
Dobra, dobra, nie ujawnię, nie ujawnię.
Nie chcecie wiedzieć, co on wczoraj na live'ie pokazywał, nie?
O.
No bo oczywiście live był z kamerką, nie?
Dobra, to był próbny live, to się nie liczy.
No także wiecie.
No na bogatości, nie?
No. Okej, w ogóle jest 12:26, jest poniedziałek. Ja mam rekolekcje, na których nie byłem. <laughs>
No a co się będziesz ty?
No właśnie.
Na co to komu?
No ja nie wiem, kurde, to jest technikum, a my mamy religię i rekolekcje, ty.
Właśnie, w technikum to mają uczyć jak kurde dobrze tym. <clears throat> Jak to się nazywa?
Jak zarabiać grube hajsy.
Wyleciało mi skąd. No jak dobrze tym. Kluczem grzechotką kręcić, a nie.
Tak.
Jak ten pług ściąga, to jest normalnie masakra. A ty masz obciążnik naprzód? O, jest coś, kurwa, a on wisi chyba mi na ziemi, ty.
Nie, na pindolu ci wisi.
Na bydlaku.
<laughs> Na bydlaku.
Poka bydlaka.
<laughs>
To jest mój bydlak.
Nie wierzę.
Duży.
Dobra, damy im to do żarcia.
Opie, to był w ogóle... To był 1% tego, co ja potrafię robić, także wiesz.
Ja nie chcę wiedzieć, co ty jeszcze potrafisz robić chyba. Chyba jednak podziękuję. Dobra. Lecim do ciebie, zobaczę jak ci tam idzie.
Kurde, mogłem wziąć kultywację, bo to jest porażka, nie?
Chcesz to chodź, no że musisz sobie traktorem podjechać, bo są dwa kultywatory.
Nie no dobra, ty. Ja pierdolę, ty, on się podniósł się w ogóle? Gdzie tam?
Gdzie tam się podniósł?
Ty skurwielu jeden!
Kurwa, złodzieje jedne, niby to Lemken, niby to firmowe, a to panie.
Nie wierzę w to. Chińszczyzna.
Ogólnie co dajesz w opisie link teraz tutaj do jeszcze modów naszych z realiów? Będziesz wrzucał pod każdym filmem, czy jak?
Chyba tak, chyba tak. No bo tak zrobiłem teraz z tymi wszystkimi innymi, no nie?
No, no.
Ogólnie plany są takie, aby tutaj...
Ty nie mów planów.
Ale nie mówię o tym, mówię o swoim sezonie teraz tutaj, co gramy.
No, no.
Chciałbym jeszcze pokazać na tym sezonie buraki. Raczej nie muszę pokazywać, bo tam Maniek jeszcze to już jest jeden <laughs> burak. Ale... Nie no, nie.
Pierdala.
<laughs> Nie no, chodzi o to, że po prostu co, kartofelki już żeście tutaj widzieli na tym polu, raczej nie na tym polu akurat.
O ja pierdolę!
<laughs> Ale ogólnie na tym sezonie już widzieliście, także drewno też już było. Sezon już ma 20 parę odcinków, z tego co dobrze kojarzę. Więc no zbliżamy się ku końcowi, jakieś zamiary na przyszły sezon już są, jeżeli chcielibyście coś konkretnego, no to napiszcie do mnie w komentarzu,
To mnie w komentarzu.
co byście widzieli tam w przyszłym sezonie, jak on by miał wyglądać względem was, tak jak gdyby. No i co? O, tu jeszcze widzicie, jakieś kawałki drewna leżą. <laughs>
Ty, najlepsze jest to, że jak się wsiądzie do kabiny, znaczy się ma kamerę się z kabiny, on tak cichutko chodzi, że go nie słychać, nie?
No. No to dobrze chyba, nie?
Tu, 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 tu. Ale mi się ta nuta wkręciła, nie?
Ta co mówiłeś, że sobie ją dasz na ten.
No, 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 tak tam. <clears throat> Chłopie, albo to jest tego. Ogólnie pozdrawiam fanów, znaczy się fanów, widzów, którzy oglądają program z dupy. W ogóle, którzy subskrybują kanał, jest to kurde, to jest mój mistrz.
O.
Chociaż ostatnio jakoś przestałem go oglądać, nie wiem czemu. Ale te wcześniejsze odcinki to jest
Bo teraz twoim mistrzem jestem ja i teraz ty mnie oglądasz.
po prostu poprzednie odcinki i te pierwsze to są mistrzostwo. Masakra. I tam jedna nuta mi się wkręciła właśnie z tego, z jednego odcinka. To jest masakra. Turu, turu, tu, tu, tururu, turu, tu, tu. Chłopie, ja to sobie do samochodu wgram, będę kurwa jechać, będzie, wiesz, bo to jest...
Będzie wiocha w Niemczech.
Ale to jest ale to jest niemieckie techno, ty.
Będą mówili, o, Polak jedzie. A.
Się nie śmiej.
No dobra.
To jest typowe, hardkorowe takie, wiesz, techno. To jest takie połączenie wszystkiego w jednym, nie? Czyli sieczka.
Czyli się...
Sieczka z kuku, a tu będzie sieczka z mózgu.
<laughs> Sieczka z mózgu, ty. Już.
O ja pierdolę!
Stachu Jones, pozdrawiamy.
Ty, coś ja tu chyba schodzę z klina, nie wiem czemu, ale dobra.
Coś tu chyba odpierdoliłeś.
Bo jadę. 9 na godzinę.
Ja.
8.
Aż mnie coś uszy bolą od tych słuchawek.
Może masz za głośno.
Ty, no właśnie, poczekaj. A ja tu grzebałem w ustawieniach. Bo ja to sobie wiesz.
Ty codziennie se grzebiesz w tej dupie twojej.
Rano No, spoko. No dobre było. Ciebie na TS-ie mam, poczekaj, change volume na 3,5, dobra, na 0 ci.
Priority speaker. <laughs>
Dobra.
Nie no, nie dałbym ci priority speakera, ty. Już coś co sobie bym dał, ale to by było bez sensu.
Ej, bo się tu zgubiłem.
O, o, o.
Nie! Dlaczego? Co od rana tylko wstałem, ślązłem 20 wiadomości, a teraz kto mi tu wysyła?
Memory 5.
O Jezu.
Ja ci nic nie wysłałem.
No wiem.
Mój telefon robi teraz za kamerę, także...
Ogólnie wiesz, że jest taka gra?
No.
Lego, nie?
No.
Tak, że jest gra w ogóle na podstawie Lego tam jest. Nie wiem, o co tam chodzi, no ale są postacie z Lego i to jest tak zrobione. I wiesz, że w edycji jakiejś tam, nie wiem, czy to jest kolekcjonerska, czy jakaś tego, dają ci klocki Lego i odpowiednie, jak je odpowiednio ułożysz, jakiś portal taki musisz ułożyć z tych klocków i wsadzisz tam jednego ludzika właśnie, jedną postać, to ta postać ci się w grze wyświetla i nią grasz.
Serio. No.
Czaisz?
Co?
Takie coś jest. Nie wiem, ile to kosztuje, nie wiem, gdzie to można dostać, ale właśnie kumpel mi o tym mówił, że chce takie coś. Ale to chyba tylko jest na Playa albo na Xboxa to będzie, bo na kompa tego nie będzie, bo to zazwyczaj tak jest. Chłopie, masakra, nie?
Masakra, ty.
Mi się to ten Forza podoba, nie? Ale kurde jest tylko na konsolę, więc pozdro. Nie wiem, nie mógłbym grać jakoś na konsoli. Ja jestem do kompa przyzwyczajony całe życie, ciężko by mi było.
Nie no, może jakbyś chwilę pograł czy coś, to by ci się wyrzekł. No ja też cały czas na kompie.
Nie no, kiedyś grałem na Playu, w Tokena grałem na Playu.
Cały czas na kompie, a raczej ja cały czas na kompie, no nie? A kiedyś tam miałem PSP, tam u kolegi jak siedzimy, no to on ma tego Playa trójkę, no to tam też na Playu. Także...
Nie dosyć, że No Life pieprzony cały czas gra na kompie w domu, to jeszcze idzie do kolegów i u nich jeszcze gra. No co za koleś! Priority speaker.
Okej.
Ole ciebie... O, będę kichać, będę kichać.
O nie. Ło co?
O ja pierdolę.
Co on zrobił? Ło matko.
Chłopie, aż żeś wyszkolił wszystkie, kurde, nie wiem, twoje sąsiadki w jeden księżyc, nie? Tym kichnięciem.
Jakie sąsiadki? Tu nie ma sąsiadek, panie.
A wyszkoliłbyś jedną, nie?
No tak, szczególnie tą 80-letnią, co mieszka pode mną.
<laughs>
Nie, ona nie ma 80. Nie wiem, ile ona ma, dziwna jest.
Całe 79.
Może być. Nie wiem, ile ona ma, chłopie. Nie pytałem się.
Wiek o kobiet się nie pyta, tak.
Tylko kobiet.
<laughs> Kobiet się o wiek nie pyta, w ten sposób to miało być. Kurde, jakieś tak omijaczki dzisiaj robię, omijaczki. Zresztą całe życie robię omijaczki. Wczoraj też.
Ani kobiet się też nie pyta o rozmiar.
Buta.
Nie, buta to można, one to mają gdzieś. Ale o rozmiar miseczki.
To ci powiem miseczka na sałatkę.
Ja pierdolę.
<laughs> Oj, manisz, manisz. Okej. <clears throat>
Wiesz, że ja tu zaraz kończę.
No to przyjdziesz mi tu pomóc.
Super. Co będę to...
I no wiesz...
Nie, nie będę tego orać, bo ty to kultywujesz, to po cholerę mam to orać.
No jak...
Jakaś sowa znowu! <laughs> Pokaż sowę!
Ale nie, kumasz to, że ja ten, wyciąłem ten las, no nie? A tam sowa dalej jest?
No, i tam dalej. No.
<laughs> Nie wiem, czy ona w jakiś krzak...
Pokaż sowę, pokaż bydlaka.
<laughs> Czy ona w jakimś krzaku się schowała, czy co?
Pokaż bydlaka.
Pokaż pytlaka.
To jest mój bydlak. Duży. A ty nie widziałeś chyba tego, czy ja ci to wysyłałem?
Nie, chyba mi tego nie wysyłałeś. I chyba się cieszę, że mi tego nie wysyłałeś.
To dobrze, bo tam jest masakra, co ten gościu odwalił to. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ty nie masz ukrywania chudów?
Nie. Nie wiem, gdzie tą kamerkę im wstawić. Czy tu, gdzie są prędkość?
Ty.
Czy lewy górny róg, bo tam w sumie nic nie ma, ale jak się te opcje wszystkie powłącza, to coś tak będzie brzydko wyglądać. Albo tam, gdzie jest minimapka, bo mapę już... Co mi tu ktoś wysłał na TeamSpeaku?
Ja ci proponuję, żebyś w ogóle nie wklejał tej kamery.
Ej, ale to special for you.
<clears throat> O kurwa, nie mogę się doczekać, kiedy będzie publikacja tego materiału.
No jutro.
O, to ja jutro, kurde, popcorn bierę.
O 15.
Popcorn bierę i oglądam, nie? Bo to jest mój mistrz.
Ej, ktoś mi coś na TS-ie wysłał, ale nie wiem co, bo sedałem antypołka, no nie? A jak ktoś wchodzi na centrum pomocy, bo ten, na admina, to wiesz, to ci się robi połk, w sensie, że ktoś czeka na twoją pomoc, no nie?
No tam.
Ale w czym można pomagać na TeamSpeaku, kurwa?
No, na przykład założyć kanał. Na przykład jak ktoś jest głupi i co 5 minut przychodzi, żeby mu rangę inną nadać, w sensie tej ikonki, co mamy, no nie? Bo zdarzają się tacy ludzie.
Ja cię raz prosiłem tylko, żebyś mi dał.
No bo żeś wszedł, no i ten, że się pytał, czy mogę ci dać, nie? No to...
Jeszcze mi jednej brakuje.
No możesz mieć 4, no i oprócz tego I love ITS3, Facebook jest zarejestrowany, no i YouTube.
No. Czemu tak mało mogę mieć tylko?
No bo jakbyś miał więcej, jak ja bym ci miał dać wszystkie, to by ci się, nawet jakbyś sobie tego TeamSpeaka rozszerzył maksymalnie na cały ekran, to by ci się nie zmieściły, nie? No i tak ustaliliśmy, że po prostu będą 4, no i tak zostało po prostu, no. Aha, bo tu jest koniec. Jak to jest?
To ostatnio tego.
No.
Skutera zacząłem słuchać, chłopie.
Czego?
Skutera.
Co to jest?
Nie wiesz, co to jest skuter?
A skuter! Dobra, ja zrozumiałem Pottera.
Skutera, kurwa. Avada Kedavra! Bu, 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 bu.
Ale <laughs> Ale nie no, skuter już jest stary, nie?
Jak się bawi Gryffindor?
Jako w sensie...
Ale chłopie, to jest klasyka.
No ja wiem, no jak ja przecież... Czekaj, 2005 rok pamiętam, na Vivie leciał często skuter.
No. Tu, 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 tu.
O, tu, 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 tu.
To jest mistrzostwo, nie?
A to jest teraz jakby w przerywnikach na meczach hokejowych częsta piosenka.
Ty. A dobra, <laughs> no dobra, bo się przyznam do swojego błędu życiowego.
<laughs> Już się nie przyznawa i tak wszyscy wiedzą, że popełniłeś wiele błędów.
Błędem jest to, że zacząłem w ogóle, kurwa, tego, grać w LS-a.
No, takie nerwy można tutaj dostać.
Pierdolę, ty wiesz jak ja się... A ty zresztą wiesz jak ja się wkurwiam.
Jak ja bym wam... Nie, ja go zacznę kiedyś po prostu nagrywać, nie?
Nie, jak mnie nagrasz bez mojej wiedzy i to wrzucić, ja to zobaczę, to cię kurwa po prostu zniszczę.
Nie, ja po prostu zrobię... Ja <laughs> zrobię po prostu tak, nagram, sobie to wszystko obrobię i tak dalej, no nie? I minutę przed publikacją powiem ci, że cię nagrałem. I powiem ci, że już jest za późno, bo już to Facebook przetworzył, a czyli Facebook, YouTube przetworzył i już to jest wrzucone właśnie. I wtedy będziesz w czarnej dupie.
Będziesz musiał usunąć.
O nie. Ja nie usuwam niczego.
To cię kurwa zgłoszę i tyle, i się skończy.
To cię kurwa To cię kurwa zgłoszę.
I się skończy twoje Eldorado na YouTubie.
To cię kurwa zgłoszę. O kurwa ty.
To cię kurwa zgłoszę.
Turu, tu, tu, tururu, tu, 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 turu, tu, tu, tu,
Jezu, jak tu rzuca, matko bosko.
Częstochowsko.
Ty, najlepiej, że zjadłem tą pizzę kawałek i dalej jestem kurwa głodny, nie?
No. Ja też zjadłem płatki i dalej jestem głodny.
Płatki, płatki tu dziewczyny jedzą takie kurwa piętnastki. Top piętnastki.
Nie, ja. Miałem płatki śniadaniowe na kolację.
Ale ten... Dobra, skończyłem tutaj to pole.
Ej, no to weź sobie odczep ten pług, no nie?
Jak go mam zostawić?
No zostaw go kaś tam pod...
Wypierdol się pod ścianę.
<laughs> Nie no, zostaw go kaś na polu, ja sobie to potem po odcinku, po ten, wiesz jak, ogarnę to wszystko co i jak.
Tu. Wczoraj najlepiej na obiad pizza. Dzisiaj pizza na śniadanie.
Na kolację pizza.
No też na kolację, bo wpieprzałem jeszcze po tym próbnym, tym jeszcze zeżarłem kawałek. Ja taką jebitną zrobiłem, kurwa, na całą blachę. Ja jestem mistrzem robienia pizzy, mi tak wychodzi, nie?
O, jaki drift, że teraz wywalił tym kultywatorem, ty.
Piszcie tam, jeśli będziecie chcieli tam pizzę czy coś, to ja wam zrobię, ja wam wyślę. Ej, gdzie ja mam tu jechać? Co? Ten tu kurwa drewno jakieś na polu leży.
<laughs> I jedź w prawo, jedź w prawo. I tam będziesz miał kultywator odczepiony.
O kurde, i co ja mam z nim robić?
No podepnij.
A przecież tu jest kultywatorowane.
Ale te pole, które żeś przed chwilą orał.
Po co kultywować po orce?
Bo tak. Bo na to idzie sianie.
Chłopie, ale to jest bezsens. Teraz by trzeba było to zbronować.
A ja sobie to skultywuję.
Albo zasiać po prostu już siewnikiem, który ma sekcję z przodu do tego, do...
Nie ma tutaj takiego.
O kurwa.
No.
Patrz co się stało, chodź tutaj.
Nie, ja to muszę zobaczyć, kurwa.
<laughs>
<laughs>
Patrz na to.
O kurwa!
No podnoś się.
Ja!
O, dobra.
Stanął na koła. Uważaj, bo one fajnie driftują.
No składaj się.
Ja pierdzielę. No i wziąłeś tu Mańka na odcinek. Taki zadowolony chłopak był, napisał mi, że kusząca propozycja, jak mu napisałem, czy nagra.
Bo siedzę, siedzę. Mówię, dobra ty no. Czemu ja nie mogę jechać tym ciągnikiem? Ej.
O kurde, nie podniosłem, co? Może żeś zaczepił o korzeń albo o coś.
Chyba się... Nie, nie mogę po prostu nic robić z nim.
Jak to zaś, kurwa, ty masz zaś problemy.
Patrz, nie ruszę się nim.
Pa, przyjdę do niego i ruszy, nie?
No patrz, no wsiadaj ty, ja się nie mogę ruszyć nim.
Bo może masz go wyłączony, debilu jeden głupi.
Przecież jest włączony, słyszę, silnik chodzi.
No teraz dopiero chodzi.
O kurwa.
Ty idiota.
Ale chodził wcześniej.
Ja chodzi, no wyszedł z ramy i uciekł.
No słyszałem silnik normalnie, nie pierdol, bo go słyszałem.
Ta.
Się taki...
Słyszałeś. Swoje Ferrari spod oknem.
Dobra, spierdal w ogóle, bo...
<laughs> O, tylko pany w dupę. To jeszcze do drzewa dotknął. No nie wierzę. Ty, żyjesz, Andrzej?
Opuszcza serwer. Co? Ja, napisał se. No, patrzcie jak po cichutku, nie? Po cichutku myślał, że mnie przechytrzy, a tu taki wał. Jeszcze dodupcył do tego, do drzewa i zadowolony.
A ściąga ten kultywator, matko bosko, to jaki kurwa...
No, bo przekładają się wtedy te opony z tych, które są transportowe, na te, które jadą po polu potem.
Transportowe. Nie wiem, po co kultywować po orce, ale okej. Okay. Ale zapierdalam z tym.
No, 21.
Dobra, 13 będę jechać, dobrze?
Nie no, właśnie jak ten, to szybko się powinno kultywować.
O, ja pierniczę. Dobra, i tak to szybciej nie pojedzie jak 21.
No nie.
Najlepsze jest to, że te ciągniki tu stoją. Znaczy jeden stoi i przeszkadza.
To se zacznij. Jak tam dasz radę teraz przejechać obok, no to przejedź, a jak nie, no to tu z tej mojej strony.
Nie dam rady, wypierdzielam.
No to se albo go przetransportuj, albo se z mojej strony zacznij. Tyry, ty, ty, tyryry, ty, ty, tyry, ty.
Jadę za tobą.
Widzę.
Siła, masa, moc, kiełbasa.
Tak jest.
Nie rób omijaków.
No staram się nie robić, no.
Matko bosko! 6% baterii.
Pff. Do wymiany bateria. <laughs>
Logika, o, abym sobie pograł w Mad Maxa, kurde no. Ale mnie ten kumpel wkurza, bo on normalnie wszystkie gry se na Playa kupuje, znaczy się, on ma Playa i Xboxa, nie?
Mhm.
Ja albo se kupuje na to i na to. Kurwa, Mad Maxa, Forza, wszystko ma, nie? To jest... Wkurza mnie to.
Jebany bogacz. <laughs> Tyry, ty, ty, tyryry, ty, ty. Okej. W ogóle co mnie to na wtorek? Tu na piątek to idzie. Mhm.
Jak sobie rozplanował wszystko.
Tego Need for Speeda żeś nie pobrał, no nie?
Spoko, może jutro, bo będę chociaż w domu cały dzień. Garnie. Dobra, i zasadniczo teraz mi tu przeszkadzają te rzeczy.
To zasadniczo je wypierdzielę gdzieś tam obok, czekaj.
A ja tu dawno nie byłem.
Gdzie?
Mapce.
Mhm.
Światełka! Światełka!
Ej, no wyłącz te światła.
Ale dyskoteka była.
No super, fajnie. I lagi.
Dobra, a pług?
No to ja go musiałbyś odłączyć, no co?
O ja pierniczę. Pierdzielę, jadę z tej drugiej strony, ty się martw. Jadymy. O kurde. O Jezu. O dobra, opanowana sytuacja.
<clears throat>
No ty masz wszystkie te traktory takie same?
Kurde, no wszystkie są z klasa.
No dobra, ale
<laughs> Nie, dwa no są takie same, a reszta jest... No bo jest bardzo mało, że tak powiem, traktorów z klasa, no nie?
Tam pierdolisz.
Tak, i no, że jak kupię sobie takiego na przykład quad tracka, to po co mi taki wielki?
No to zajebisty jest.
Kurde, no co jest do cholery jasnej? Czy mi się tu obciążnik odczepił, nie wiem czemu sam.
Obciągnik. Nie no, ten kamień to mnie wnerwia, nie? No ja...
Dobra, to już nie wracaj.
Wracam.
No ale po co jak ja robię?
Co tu jest do cholery?
Kurwa, może pieniek, co?
Dupa, nie pieniek.
Kurwa, no to ci pokażę, patrz.
Bydlak może.
Teraz ja se kichnę.
Cholery jeż. Ło!
No tu masz kurwa pieniek, ty ułomie głupi.
Cicho bądź!
Ja pierdolę, ty.
Dobra, ja wyjdę, ty. Miało być śmiesznie.
Możesz wejść, bo i tak zaraz kończymy.
Jeszcze mówił przed odcinkiem, ty weź tam coś mów śmiesznego, bo ma być śmieszne, bo mi wyświetlenia się muszą zgadzać.
Ja, mhm. Jasne, jasne, ty. Ty se tak, ty mi tak zawsze mówisz, no weź se beknij albo coś, no. No właśnie.
O, proszę bardzo, na zamówienie, kurde.
<laughs> Tyry.
Edycja kolekcjonerska.
Tak, 50 zł jedyne.
Dobra, miałem się nie wracać, to się nie wracam, ty.
No.
Ba, jakie drifty, pa. Tu, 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 tu. Ło.
No nie przewal tego traktora, ty debilu.
Patrz, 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 patrz.
Poszedł! <laughs> Jaki idiota to jest, nie? Nie wierzę w typa. Wydupcej.
Patrz, patrz na to.
Tu, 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 tu.
Wow!
<laughs>
Ale dachu wylądował.
Poszedł! O.
Ej, a mieliśmy grać realnie.
To ci takich głupot naopowiadał.
Aha, dobra.
<laughs> Hopie, ja tu gram jak se gram.
Dobra, jedziemy stąd. Gdzie jedziemy?
No czekaj, no już jest koniec. Także na farmę z tym robimy.
A na farmę jedziemy, nie?
No.
A gdzie ta farma?
Tam gdzie zawsze.
W prawo czy w lewo?
W prawo. Jedziesz.
Jadę.
Pa, jak mi się skraca. Pa, pa, pa. Ja, mamy to. I no błagam cię na zakręcie, hamuj. O kurde, hamuj.
Okej!
O!
O kurwa.
Pff, ciul znak. O, dobra.
Ja się tu nie zmieszczę.
Jak ja się zmieściłem?
Bo ty masz mniejszego.
A co, ty może masz większego tego swojego bydlaczka. On ino taki z nazwy jest.
Hello! Witaj, kotku.
Ło! Poszedł! <laughs>
Nie! Dlaczego?
Poszedł! Ciul. Dobra. Także to by było na tyle. W następnym odcinku coś ogarniemy z tymi buraczkami. Także trzymajcie się. Zapraszam na kanał do Mańka. W sumie tam nic nie ma teraz, no ale zapraszam.
Ja też zapraszam was bardzo serdecznie na mój kanał. Tam jest zdjęcia nagich kotów.
Tak, bydlaka. Trzymajcie się.
Zdjęcia bydlaka są.
Do następnego. Cześć.